Zaczynamy. Nowa przygoda. Już tam byliśmy, ale jedziemy z nową przygodą i trochę staroci na pace samochodu. Znany projektant. Z jednymi meblami byliśmy, teraz jedziemy z drugimi meblami. Zapraszam na odcinek.
Siemaneczko wariatki i wariaci, w dzisiejszym odcinku przygoda numer dwa w programie telewizyjnym. Zapraszamy serdecznie na odcinek, zapraszamy do subskrypcji kanału i oczywiście Łowcy Skarbów, tym razem drugi raz.
Meble spakowane, szuflady ledwo co wlazły. Jedziemy do programu Łowcy Skarbów, kto da więcej.
Nie ma to jak przygoda. Oczywiście jadąc zawsze do Łowców Skarbów mamy wpadkę. Pojechaliśmy na działkę i co, i nie mogliśmy samochodu odpalić, więc małe opóźnienie mamy, ale myślimy, że dotrzemy dostawczakiem, już lecimy. Jak dojedziemy, kolejne ujęcia z planu Łowcy Skarbów, kto da więcej.
Budynek dobrze znany z planu. W tej części, w tej części mamy przymiarki, malowania i cała reszta. A tam dalej są ujęcia i licytacje. Fajny klimat, udało nam się drugi raz wbić, jak to mówi i pisze Wisława Szymborska. Nic dwa razy się, się nie zdarza, a nam się zdarzyło drugi raz plan Łowcy Skarbów.
I jak zwykle na razie mebli nie możemy wam pokazać.
Koszula jak zwykle nieuprasowana.
Trzeba.
Ale są tutaj dobrzy ludzie, którzy naprawią.
Pan stylista?
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs>
Jesteśmy w Łowcach Skarbów.
Tak, i dzisiaj będziemy występować.
Tak, dokładnie. Może nie wszyscy, ale będziemy.
Teraz krem, tak? Idzie?
Teraz kremik.
Dobra. Jakieś trzydzieści plus? pięćdziesiąt.
dwadzieścia pięć plus.
A są dzisiaj jakieś panie?
Już były chyba dwie czy trzy?
Nie, ale nie te panie. Panie tam kupujące.
No, trzy chyba.
Oj, pięknie.
Znowu tak trochę.
Ostatnie szlify.
Jakie ostatnie? Ja dopiero się rozkręcam.
Dużo się działo przy tej twarzy, my połowy rzeczy nie wiemy, co nam zostało nałożone, ale po prostu się nie świeciliśmy. Nawet mieliśmy czesaną brodę.
Włoski będę poprawiać, bo widzę, że są zrobione.
I pięknie dziękujemy pani make-upistce, sprawdziła się. Teraz czekamy w poczekalni. Tak wygląda wejście i tu, gdzie zawsze można się napić herbaty, kawy. Mamy też coś dla pań z łowców skarbów, które będą kupywały. Zobaczycie pewnie to w programie bliżej. Mamy coś, co kiedyś produkowaliśmy i stwierdziliśmy, że wręczymy.
I znane już wszystkim kamyki. Wóz produkcyjny. Nasz samochodzik z dostawą. I łowcy skarbów. Do zobaczenia zaraz na planie.
Oczywiście, jak już widzieliście za pierwszym razem, jest krótki i długi plan, nagrywają wejście do głównej części, gdzie będzie spotkanie z ekspertem. Odbłyśnik jest zamontowany, żeby można było dobrze naświetlić gębę. I tak właśnie wygląda w programie nasze wejście. I chowamy się za reklamę.
Podpinamy mikroporty.
Tak.
Lubię zdjęcie i filmy z dobrymi ludźmi.
Tu przemiły człowiek Antoni, który wita wszystkich. Naprawdę dobry człowiek. I po przejściu do kolejnej strefy mamy rekwizytornię i setkownię, gdzie są nagrywane szybkie plany. Tu właśnie w szczegółach macie, gdzie są nagrywane setki, czyli po spotkaniu z ekspertem i przed spotkaniem z ekspertem. W szczegółach macie, jak to wygląda. I przygotowanie już naszych mebli w strefie ze specjalistami. Oczywiście prowadzący pan Orlański, pozdrawiamy serdecznie. I sala ekspertyz. Po sali ekspertyz wbijamy już w miejsce. Tu już kolejny etap, gdzie jest przed wejściem do łowców i do znawców, badają temat. I teraz przedstawiamy dwie osoby ze składu kupujących. Bardzo fajni ludzie, pozdrawiamy serdecznie. Miło było z wami przebywać.
Nie możemy zbytnio dużo powiedzieć, nie możemy wiele zaprezentować. Pewnie po emisji będziemy mogli więcej wrzucić. Otrzymaliśmy kartę sprzedającego. Wręczyliśmy fajne gadżety dla pań, co siedziały. I co? I pięknie dziękujemy. Fajnie było zobaczyć to, czy sprzedaliśmy, czy nie sprzedaliśmy. Dowiecie się w programie Łowcy Skarbów. Pewnie jeszcze w tym roku. Na pewno przypomnimy Wam o emisji programu. Zapraszamy serdecznie do subskrypcji kanału. Dzięki za uwagę i jak zwykle coś na koniec. Wracamy z programu i kolejne odcinki już niebawem. Pozdro, nara i siema.